Witam serdecznie. Ja jestem Agnes, a wy oglądacie Dying Light dwa Stay Human i zadanie Kumpel Jimbo. Ostatnio byliśmy na bazarze, aby odebrać pierwsze zadanie, także myślę, że drugie zadanie może pojawić się w kantynie Rybie Oko. Przynajmniej tak mnie tutaj intuicja doprowadza, ale powiem szczerze, że nie wiem. Zobaczymy wspólnie, czy jakiś plakat tutaj będzie,
Nie mogłam się zebrać. Ale przecież sama chciałaś tu przyjść. Bo tylko tutaj czuję się bezpiecznie.
czy jednak nic się tutaj
To dlaczego stoimy na zewnątrz?
nie pojawi.
Jest coraz gorzej.
Mamy pytajnik
Myślę o tym. Przynajmniej żyjemy.
tutaj. Jak najbardziej. Wiadomość od Jimbo. Kumpel Jimbo. Zadanie poboczne. Jimbo chce poznać nowych przyjaciół. Pokaż mu swoją determinację i udaj się na małe poszukiwania. Jeśli udowodnisz swoją przyjaźń, Jimbo wyłoży wszystkie karty na stół. Twoim pierwszym celem będzie Garrison. Bez powodu. Czeka cię za to zagadka. Rozwiąż zagadkę Jimbo. Poszukiwanie. Bierzemy zadanie poboczne. Kumpel Jimbo. To zostaniemy kumplem Jimbo. Patrz pod nogi. Wzrokiem. Jeszcze raz poproszę. Patrz pod nogi. Wzrokiem przeczeszesz grunt. V jak Wiktoria. Zwycięstwo. Jak triumf. Garrison. Ten cały Jimbo wysłał mnie na coś w rodzaju poszukiwania. Nie mam pojęcia dlaczego odezwał się akurat do mnie, ale wygląda na to, że muszę się tym zająć. Żeby przypadkiem w niczym mi nie przeszkodził. Mam nadzieję, że się opłaci. Okej. Może to V jest od V N C, od znanego nam wieżowca, który znajduje się właśnie w Garrison. To miałoby sens, myślę. Warto sprawdzić ten trop. Możemy sobie tutaj oznaczyć bezpieczną strefę. Najpierw może obszar wokół wieżowca, a potem do samego wieżowca się udamy, jeśli nie znajdziemy nic tutaj w najbliższej okolicy. Brzmi chyba jak dobry plan.
No dobra, nie ma na co czekać. No tutaj słabo widać. My dzisiaj nie z panami.
Ludzie! Uwięzili mnie!
Bardziej w tamtą stronę. Chodźmy i w ogóle wydostajmy się stąd, bo tutaj jest niefajnie. Oni oczywiście nie umieją odpuścić, nie wiedzą kiedy trzeba. Niech się pobiją z jakimiś tutaj zombiaczkami. Nie chcecie? Naprawdę nie do końca wiemy, gdzie mamy mieć jakieś wskazówki. Oni sobie tak lecą za mną. Wiem, że są tu jeszcze jakieś podpowiedzi, ale ich nie zauważam. Nic się tutaj nie odznacza. Może to jednak w środku. Nie wiem, czy coś innego mi tu jeszcze pasuje poza V N C. Na V? Garrison?
Nie zabijajcie mnie! Nie chcę umierać!
To jest spotkanie, to nie jest to bynajmniej część zadania. Może na górze? No nie widzę. Nigdzie w pobliżu nic. Jeszcze raz. Patrz pod nogi. Gdzieś jest jakaś dziura. Tak chyba raczej nie mamy szukać. Czy mogło być tutaj?
Nie, raczej nie tutaj. Tutaj jest za bezpiecznie. Trzeba sprawdzić inne strony. Patrz pod nogi. No tutaj moglibyśmy na przykład spaść. Czy z drugiej strony. Zdałam sobie potem sprawę, że przecież przed V N C mamy wielką literę V. Więc może konkretnie o to V chodziło, bo w sumie było ono podkreślone. Może nie o sam budynek. Nie wiem. Okej, chyba się właśnie zagadka rozwiązała. W samym budynku nic nie znalazłam. Za to dużo zombiaków tutaj mnie atakowało. Wiadomość od Jimbo, część druga. Mój pompon wskazuje na downtown. Ponad czerwoną stacją, godną ochów i achów. Dwa piękne serca widnieją na dachu. Na pewno trzeba udać się na downtown. To już wiemy. Jakaś konkretna informacja. Czyli musimy się udać na pewno tutaj. Więc lecimy. Jesteśmy na stacji metra i co dalej? Jeszcze raz przeanalizujmy. Ponad czerwoną stacją. Metra? W sumie? Godną ochów i achów. Te zdecydowanie były, gdy przywróciliśmy prąd. Dwa piękne serca widnieją na dachu. Bo albo stacja metra, albo stacja elektryczna. Myślę, że te dwa miejsca można sprawdzić. Czerwoną. Ewidentnie tu jest czerwono. To może być dobra wskazówka. Musimy na pewno udać się na samą górę.
I szukać serc. Najpewniej po prostu jakieś graffiti. Czy my tam mogliśmy się jakoś dostać na górę? Powiem szczerze, że nie pamiętam. Tak by było najprościej. Ewidentnie czerwono tutaj mamy. Wejdziemy sobie może po prostu w ten sposób, czy raczej wlecimy. To szukanie to chyba mija się z celem. Tylko czy tutaj są jakieś serca? Teraz. Ja tu nic nie widzę. Jeszcze wyżej? Chyba nie. A jednak. Weź. Mój pompon wskazuje na The Wharf. Stań poniżej drogi, skieruj się na kadłub, obserwuj mewę cel i okazji nie zmarnuj. Stań poniżej drogi, skieruj się na kadłub, obserwuj mewę cel i okazji nie zmarnuj. Okej. A gdzie te dwa serca? W sumie, jak mają widnieć na dachu? Chyba, że dwa serca oznaczało tak naprawdę naszego Aidena i towarzyszkę. Oczywiście chodziło mi o Lawan.
Teraz mamy, a zatem czerwona stacja okazała się dużą stacją metra w śródmieściu Central Loop. Chwilę mi zajęło rozszyfrowanie tego. Zagadki są coraz bardziej skomplikowane. Jimbo, co ty planujesz? Czego ode mnie chcesz? Ale teraz musimy się udać do The Wharf. No i metro, myślę. Chociaż może statek byłby tutaj lepszą opcją. Bo skieruj się na kadłub. Tak zróbmy. No dobrze. Jesteśmy na statku.
Sobie nową broń ze zbrojowni. Ta jest do niczego.
Ale na kadłub możemy musi... Oj.
Nie zatrzymuj się, obywatelu.
Trochę wam zakręciłam. W sumie nigdy tego nie próbowałam. Tam się raczej nie da dostać. Chyba. Tak prosto. Możliwe, że za bardzo kombinuję. Jakbyśmy typowo weszli na ten kadłub statku. Tędy wejdziesz jakoś? A ja. Nie może być zbyt prosto, tak? Chociaż w sumie może za bardzo kombinuję. Tutaj mamy windę.
Ostatni raz wymieniłem się Od ostatnich minęły całe lata.
No i dobra. Nie wiem, czy mi się tam... Chyba nie bardzo. Ale możemy tędy. Nie da się. Widzicie to? Gra nas blokuje. W sumie jest to dość zabawne.
Wydaje mi się, że się na niczym nie zacięłam, tylko po prostu się nie da tam dostać.
Ej ty, chcesz wrócić na bezkres? Trzymaj biomarker na
Czyli z... Cicho tam. Czyli <laughs> zostało nam wejście na pokład. No dobrze, ale co
Rzeźnik to nasz największy wróg.
cztery przecinek osiem litra,
teraz?
Jest odpowiedzialny za bombardowania w Czarnym Ciał i śmierć.
podwójne turbo, pięćset pięćdziesiąt koni. Ojciec mówił, że to był zakup jego życia. Niestety, długo sobie...
Nie przyjdziemy.
Jazda po sprzęt i na musztrę. Zrozumiano? Tak jest, pani porucznik!
Próbujemy więc inaczej to zrobić. Nie wiem, jak mi to pójdzie, ale zobaczymy. Przepraszam.
Widziałem niedawno Juana na statku. Kurde, gość chyba nie wie, jak to jest być.
Wiedziałeś, że Frank używa do nadawania
No nie bardzo.
Kwiaty pod nogi i śpiewać błękitne hełmy!
No, tędy to oczywiście, że nie wejdę.
Jazda po sprzęt i na musztrę!
To kto pierwszy kopnie w kalendarz? On czy rzeźnik?
Nie powinnaś mówić takich rzeczy.
A gdybyś tak musiała odpowiedzieć?
Jeden i drugi.
Nie no jak.
Chciałbym, żeby mieszkańcy bazaru częściej z nami rozmawiali.
Stań poniżej drogi, skieruj się na kadłub. Obserwuj mewę i cel okazji nie zmarnuj. Przeszukałam cały tutaj statek. Próbowałam się jeszcze raz dostać na kadłub, a okazało się, że bez sensu utrudniam sobie całą tutaj zabawę, ponieważ tutaj się znajduje skrzynia. Dokładnie w tym miejscu. Była pod nosem. A ja zbyt dosłownie zrozumiałam, że trzeba się udać na ten kadłub. Czasem bez sensu sobie utrudniać życie. Wiadomość od Jimbo, część czwarta. Mój pompon wskazuje Saint Paul Island. Dziś święty Paweł składa modły, biskupi mają spoczywanie. Sprawiedliwość wygra, ukończ swe zadanie. Myślę, że tutaj jest jasne, że chodzi o kościół.
Także powinno być łatwo. Tutaj katedra nawet, nie kościół. Możemy sobie oznaczyć jak najbardziej. I tutaj w pobliżu mamy też metro. Jeszcze sobie tylko tu zajrzyjmy do dziennika. Dobra, mam trzecią skrzynię. Nie zaskoczyła mnie kolejna notatka. Muszę się przygotować na najgorsze. Do nas atakować zębiaczki? Albo jakieś mutanty, to gorsze. Co tam, moi drodzy nieprzyjaciele? Jest katedra. Wejdźmy sobie do środka. Tędy chyba się nie dało właśnie. A znowu te darciuchy tutaj w okolicy. Wejście było... Jest chwila przerwy tutaj dłuższej od Dying Light i nagle się zapomina. Gdzie, co i jak. Niedobrze. Wejdźmy sobie tędy. Wejdźmy. Nie, nie wejdziesz? No co ty? Tędy, no dobrze, niech będzie tędy. Jak wolisz. Wejście trudniejsze. Ale dobra. Niech będzie, nie wspinaliśmy się za dużo. Ostatnio. Na pewno nikogo tam nie ma. Ja się trochę martwię.
Chociaż powinno być już bezpiecznie w sumie. Chyba. Dużo niepewności. Wow. Raczej jeśli mamy mieć gdzieś skrzynię, to będzie ona na dole. Jakiś mutant wy- wyskoczy, jak nic. Albo Jimbo. Jestem niepewna bardzo. Pomyślałam najpierw, że to jest ta skrzynka, to nie jest ona. To są skrzynki, które już tutaj były. Oczywiście zombiaczków tu jest sporo nadal. Czy było tam jakieś dokładniejsze dane? Gdzie święty Paweł składa modły, biskupi mają spoczywanie. Tutaj trumien raczej nie było. Przynajmniej sobie nie przypominam. Może trzeba cały ten teren przejrzeć. Raczej nie mamy wejść tutaj. Bo czemu? Tędy? Nie wiem, tak sobie pomyślałam, że może nasz kolega nie ma tam przypadkiem czegoś dla nas. Nie. To było dobre <laughs> miejsce na skrzynkę. Ale nie pasuje do zadania niestety. O! Husarz. Ciekawe. Nie zdobyłam tego, mimo że tu byłam. Może to jest coś nowego. Jeśli tak, to będziecie mieć. Myślę, że też spoko.
Ale nie, to nie o to miejsce chodzi. To już na sto procent. Musimy zejść na dół z powrotem. Nawet zjechać. Aha. Tutaj jest ta skrzynka. Ponownie przeszukałam w środku. Nie ma. Na dole nie ma. A tutaj niedaleko w sumie wejścia. Proszę bardzo. Skrzyneczka. Czeka i śmieje się ze mnie. Żeby teraz ją jakoś złapać i nie zginąć. Nie jakby się tam w ogóle dostać. To było chyba na farta. Ale się udało. To się liczy. Weź. Uff. Kumpel Jimbo. Zadanie ukończone. Teraz jeśli chcemy zobaczyć, co udało nam się tutaj zyskać fajnego, musimy udać się do schowka. Nie chcę już tam wchodzić, powiem szczerze. Po prostu niech będzie metro. Jest blisko. I sobie sprawdzimy. No zaraz stąd nie wyszła. Tędy, dobra. Jest skrytka. Dodatki. Nie widzę jej. Paralotnia, ślepy lot. Kiedy ta stawka wystrzeliła w górę? Teraz jeśli chcemy zobaczyć, to jak najbardziej możemy. Pełen tutaj zestaw, czyli strój właśnie z tą paralotnią. A jeśli jesteście ciekawi pełnej, bardzo dokładnej prezentacji całego zestawu, to już dzisiaj serdecznie zapraszam Was do filmu. Jeśli pojawił się właśnie na kanale, to teraz wystarczy, że wciśniecie prawy górny róg ekranu i zostaniecie do niego przekierowani.
Mamy jeszcze talizman, ale może da się go po prostu sprawdzić przez ekwipunek. O, dokładnie tak jest. Talizman żartowniś. Wytwórz losowy talizman, który przy każdym użyciu wywoła inny efekt rozgrywki. Ale może nie na tej broni w sumie. Mamy tutaj... Czy to dobrze będzie widać? Powiedzmy, że tu... A ja akurat coś mam. Na przykład na pile ręcznej. Weźmy sobie tą piłę tutaj. I mamy talizman. Dajcie jeszcze koniecznie znać, co myślicie o samym zadaniu, jak podoba Wam się zestaw, który dostajemy. Możecie również wspomnieć o poprzednim. Z chęcią poczytam Wasze komentarze.